Moi drodzy, dzisiaj mam dla was takiego ciekawego deka. Postanowiłem, że zagramy Royal Recruitsów, terrorystów i do tego Śnieżkę. I jeszcze nieletnią. Jestem ciekaw, jak to pójdzie, kurde, no bo naprawdę ciekawa sprawa tu może być z tym dekiem. Uważam. Fajne to mogą być. No terroryści wlatują w wieżę yy, za Royal Recruitsami. Daje z tyłu za wieżę. No i to może jakoś fajnie wychodzić, więc... Więc zobaczmy, jak to wyjdzie. Gramy to oczywiście na Classic Challenge'u. Gralibyśmy to na Trophy Roadzie albo na Rankedach, ale moje levely są niestety zbyt małe, żebym mógł to tam grać. Yy, więc no tego po prostu nie zrobię. On zaczyna od Pekki. My zaczniemy sobie od bomby. Bombów. Małych bombów. Eee, I gramy na ziomka, którego niku boję się przeczytać, bo, bo brzmi to trochę dziwnie, trochę dwuznacznie, bym powiedział. Okej, mamy tutaj całkiem niezły push, więc musimy to jakoś wybronić. Mam nadzieję, że mi się to uda. I z tego, co widzimy tutaj, udało nam się to wybronić i to nawet bardzo dobrze udało nam się to wybronić. E, myślę, że ten terrorysta po lewej stronie wybuchnie. Tak, udało się. Spoko, wybroniliśmy i nawet wyszliśmy na plus, więc ziomek ma pekkę i kurę, ale mimo to nie pomogło mu to za bardzo. No ten Electro Wizard mi zadał więcej niż cały ten jego tamten push. Mamy już Royal Recruitów na ewolucji, bo oni co jedno użycie mają ewolucję. Co ciekawe, <laughs> on gra jeszcze Goblin Gianta, także tutaj naprawdę ciekawy. No ciekawy deck, kolego, uważam. W sumie nie musiałem dawać aż czterech na prawą stronę. Albo dobra, to było dobre, to było dobre jednak. Przemyślane. Yy, zapomniałem, że Goblin Giant ma... O kurde mać. Dobra, zasnowballujmy to. Byleby tych małych szkie... To nie na tyle mój deck jest taki słaby, co po prostu... To on, on ma chyba bardzo dobrą kontrę na ten deck, co nie? Bo Goblin Curse, Pekka Goblin Giant to całkiem dobry deck mi jest, mi się wydaje na mnie. Ale to jeszcze nie jest koniec. Jeśli wybronimy ten push, a prawdopodobnie wybronimy go, to kurde możemy się pokusić o coś więcej tutaj nawet bym powiedział. Możemy tą lewą wieżę zdobyć. On tutaj... Aha, on ma strzałki, no to nieźle, frajer. Kurde. Dobra, Electro Wizard. Berserkerki jeszcze ani razu nie użyliśmy. No Goblin Curse to jest y, bardzo irytująca karta. Ale dobra. My musimy atakować teraz. Musimy na nim wywierać presję. Spróbujmy zrobić coś takiego, żeby nie wiedział może, którą stronę bronić. No znowu ma te strzałki, dlatego szybko przycyklujmy sobie ten deck, żeby znowu mieć wallbreakersów i go zaspamować trochę, żeby kolega nie wiedział, co się dzieje do końca. Dobra, zróbmy tak, berserkerkę tu puśćmy jeszcze.
Kurde, nie idzie nam źle. Powiedziałbym, że nie idzie nam źle. Tylko trochę zaspaliśmy chyba. No nie wiem, coś zawiodło, coś zawiodło wcześniej ewidentnie. Ale co? Nie mam pojęcia. Yy, widzowie, jeśli podoba wam się to, jakim jestem śmiesznym gejem, to możecie wbić do mnie na streama, bo dzisiaj na Twitchu będę miał streama. Dobra? dziewiętnasta zero zero dziś stream, bo streamuję sobie na Twitchu od jakiegoś czasu znowu, więc was tam zapraszam. Yy, macie linka w opisie. No tak kilka razy w tygodniu streamek będzie, co nie? Yy, więc was tam zapraszam. A, właśnie, serwer Minecraft zrobimy sobie, widzowie. Nie wiem, czy wam mówiłem. Zrobimy serwer Minecraft. Yy, będziemy sobie grać w Minecrafta razem z wami i każdy będzie mógł zagrać. Bo mam bardzo dużą ochotę na Minecrafta i teraz ogarniam hosting i serwer będzie startował w piątek, prawdopodobnie. Piątek, czyli dzisiaj mamy poniedziałek, a w piątek będzie serwer Minecraft na Twitchu, na streamie dziewiętnasta zero zero też będzie streamek i wtedy po prostu y, wszystko się zacznie, więc tam was zapraszam, jeśli też lubicie Minecrafta i chcecie sobie ze mną pograć. Albo po prostu szukać serwera Minecraft, nie musicie mnie nawet lubić. Ale wtedy będzie smutno. E, dobra. Wallbreakers, terroryści na lewą stronę. Gramy na Zika. Czy to ten z Valoranta? Strzałki zużył. Dlatego ja robię takie coś jak szybkie przeładowanie. Uuu, Royal Recruits kontra Royal Recruits. Ty, to całkiem fajna sprawa. Ciekawa się tutaj wydarzyła akcja. Ja jeszcze sobie trochę poczekam, żeby oni na mojej połowie byli. Co nie? Żebyśmy się z nimi byli na mojej połowie. Bo to mi bez wątpienia da przewagę. Mm, niech Hunter się na nich skupi. Damy tutaj coś takiego. Pyk. Yy. Niech Firecracker będzie dead. Pyk, pyk, pyk. Berserker, dawaj, rozpraw się z nią szybciutko. I zrobimy tak Wallbreakersów, żeby on nie mógł dać strzałki na jakąś jedną konkretną stronę. I lewy powinien wybuchnąć. Tak, super. To damage zadany. Fajnie, ładnie. Yy, on widzę, że mnie papuguje. Skurczybyk pieprzony. I udało mu się to nawet. Nawet mu się to udało. Więc w sumie to też tak zróbmy. Jak tak chcesz grać, no to tak grajmy. I co teraz, kolego? <laughs> Strzałki na jednego dałeś? A to to akurat głupie. To akurat głupie uważam. No dobra, on ma Evo Recruitsów teraz i ja mam teraz Evo Recruitsów, więc... Więc dobra, w sumie użyję ich. Niech będzie. Użyjmy ich. Użyjmy ich, żeby wystosować tutaj push. Na tą lewą piękną stronę. Firecracker? Czekajcie, dobra, to zróbmy tak. Myślałem, że ona sobie pójdzie w drugą stronę potem jak tak zrobimy, ale tak nie wyszło. Niestety. Dobra, Royal Recruits. Hog Ridera wywalmy do tyłu tą śnieżką. Super.
Dobra. Zróbmy tak. Musimy szybciej spamić tymi wallbreakersami. On, on tego nie robi, ale my musimy to robić. Dobra. Yy, tak. Pyk. On w ogóle tych Royal Recruitów nie używa? Czemu? Teraz pewnie użyje. Ale teraz to już trochę za późno. Kolego, co ty robisz? Czemu tak? Strzałki da na prawą stronę moją. Albo nie da w ogóle, bo się podda, bo jestem taki zajebisty, że chłop się poddał. Widzowie, także ten deck, jak widzicie, jest mega dobry. Wygraliśmy. Yy, udało się, słuchajcie, udało się. No, cóż, no, tak jak mówię, no jest to bardzo dobry deck. Ej, dzisiaj wstałem o trzynastej trzydzieści w ogóle, co nie? Jestem strasznie niezadowolony z tego, o której ja chodzę spać i o której wstaję. Poszedłem spać wczoraj o czwartej chyba. Nie, trzecia trzydzieści wyłączyłem Breaking Bad. No kurde, no, no lipa, no. Dobra, Berserker niech to ciacha. A czemu Electro Speed jest taki O P? Dobra. Tak. I na dwie strony lećmy. Berserker jak dotrze do wieży, to będzie naprawdę gruba sprawa, ale nie dotarła do wieży niestety. No dobra. Zróbmy tak, kurczę, jak najszybciej trzeba go sieknąć, żeby umiejętności <laughs> nie użył. No i użył umiejętność, także bywa i tak, słuchajcie. It is what it is. Royal Giant. Kurde. Postawmy tak rekrutów. Bardziej na tą prawą stronę, a z lewą puścimy wallbreakersów, bo on ma na to loga. O, dzięki za suba, Kuba. Uuu, pięknie terroryści wybuchli. Ładna sprawa. Ciekawe, że ja kiedyś dostanę jakiegoś strajka na YouTube za mówienie terroryści na wallbreakersów. Jeśli też uważacie, jeśli uważacie, że cenzura nie powinna mieć miejsca i powinniśmy tu móc mówić wszystko, co się chce, zostawcie łapkę w górę. Mhm. Nie uderzaj tą wieżę. Kurde, myśliwy zastrany. Okej, no i teraz zaczyna się problem, ponieważ ja nie mam za bardzo jak wybronić tego Royal Gianta, nie mam żadnego budynku. Dlatego my musimy tutaj przyjąć taką taktykę, żeby go zaspamić. Musimy zaspamić przeciwnika. I to jak się da. Uuu, ten log fajnie siadł tutaj dla mnie. No. Bardzo fajnie nawet bym powiedział. Okej, nie jest źle, ale tak jak mówię, musimy go zaspamić, bo jak on będzie znowu mógł użyć tego Royal Gianta, ja już nie mam prawej wieży w zasadzie. Prawą wieżę muszę totalnie odpuścić. Jak on postawi tu Royal Gianta, ja go nie mogę bronić, bo ja go i tak nie wybronię. To znaczy on i tak tą wieżę mi rozwali. Mm, więc zróbmy coś takiego. Pyk, pyk.
On będzie bronił tą lewą wieżę jeszcze, z tego co widzę. Dobra, postawmy Royal Recruitów. No tak jak mówię, no tą pra prawą wieżę nie będziemy nawet bronić, bo nic z tym nie zrobię. Sprefire'ował loga. Dobra. Berserker, pyk, pyk, pyk. I muszę liczyć na to, że to hit nie wierzę. I że Hunter nic tu nie zrobi. Dobra, to hitło wieżę, jest dobrze. Teraz kolejni Royal Rekruci. Prawa wieża jest mocno obita. To dla mnie dobra informacja. Tu musimy zrobić tak. On zużył loga. Dajmy tutaj Giant Snowballa na Prefire. Dobra, przegraliśmy tą grę, bo jesteśmy kurde nienormalni! No nie wiem, co tu się dzieje, ale to jest drugi raz, kiedy przegrywamy i drugi raz na Royal Gianta, no. To jest jedyna karta, którą ja nie mam jak obronić. To chuja pana wafla. Co mam zrobić? No mega jesteś silny, człowieku. Me, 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 me. Naprawdę, bardzo, bardzo. Naprawdę, każdą inną kartę jestem w stanie obronić. Tylko nie Royal Gianta. To jest najbardziej irytująca karta do grania na tym deku. Nie, jeszcze raz, jak teraz nie wygram, to wam yy, wysyłam zdjęcie z dupy. Żartuję, to był żart, to był żart. Good luck, dzięki bardzo. Też ci życzę powodzenia, stary. Naprawdę, Nikolas. Dobra, zróbmy coś takiego. Elektro Dragon, powiadasz, kolego. Przetasujmy. Uhuhuhuhu, ale damage, crazy damage tam był zadany. Z tego co widzę. Lumberjack. Dobra, tak. Tutaj prawa strona powinna to wybronić sobie na spokojnie. Ej, dobra, to jest ten mecz, nie? To jest ten mecz. Tak zwana satysfakcja jest odczuwana tu, bo tutaj już widzę, że kolega chyba nie ma najlepszego deku na mnie, że tak właśnie, no, no, no to jest jego reakcja właśnie. Tak mi się wydaje też. O kurczę mać. No, po prawej stronie tutaj też leci sobie ziomek elegancko. Dajmy to na dwie strony znowu. Zobaczymy, co zrobi. Royal Recruit już na ewolucji u mnie. Aha, nic nie zrobi. No to tego się akurat nie spodziewałem. Elixir Collector? Bracie, co ty kminisz? Dobra, to go y, zaatakujmy, bo on teraz będzie miał disadvantage, disadvantage elixir. Yy, będzie miał mniej eliksiru teraz ode mnie. Przynajmniej powinien mieć. Więc powinniśmy mu zadać spory damage, ale kurde mać, te, ja się boję trochę tego elixir kolektora. Bo to jest... Nie wiem, co on będzie kminił. Co on będzie grał, ale wyczułem tu jakiegoś golema. Kurwa mać, widzowie, jest bardzo duża lipa i... I chyba tego nie wybronimy. <gasps> Giant Snowball! Na ewolucji.
No to po prostu w czasie odciągnąłem naszą egzekucję do tyłu trochę. Ej, Elixir Collector to jest... Nie, następny odcinek będzie o Elixir Collector, serio. O kurwa, jest i on. Skała, Tatry. Tatry idą. Poddałem się, widzowie. Elixir Collector to jest yy, świetna karta, która... Którą za każdym razem, kiedy gram na jakimś drafcie, to naprawdę robię z nią do- dobre rzeczy, nie? Stakuję sobie po trzy pompy i w zasadzie jeśli przeciwnik nie ma Fireballa albo Rocketa, ale Rocket jeszcze nie jest aż taki dobry, no bo na Rockecie tam wychodzi na zero, ale Fireballa najbardziej. No Fireballa albo Rocketa, jeśli przeciwnik nie ma jednej z tych kart, albo Lightninga, to kurde, no grając Elixir Collectorem naprawdę ciężko jest przegrać mecz. I szczerze, no nie dam tu Elixir Collectora, bo to by było kurde trochę głupie. Ale zastosuję jedną zmianę w tym de- deku. Mianowicie damy sobie... Yy, damy sobie tutaj... Gdzie on jest? Gdzie jest... A dobra. Damy Naughty Minera za Berserker. Będzie trochę mniejszy cycle, ale Naughty Miner przy kartach takich jak Royal Giant na pewno nam bardzo pomoże. Yy, czekaj, co ja powiedziałem? Naughty, Naughty Miner nam bardzo pomoże. Przy takich kartach jak Royal Giant. Albo nawet Golem, co nie? Więc fajnie. I kurde, nadal mamy i tak szybki cycle w tym deku. Bo mieliśmy ko... No teraz mamy dwa kropka pięć średni koszt tego deku, więc to i tak jest bardzo mało. Giant Snowball powiadasz na tą stronę, kolego? Okej. Royal Recruits. No to ja sobie przejdę po prostu na drugą stronę, stary. Weźcie tą Teslę sobie zużyłeś, chłopie, na powietrze. Albo nie użyłeś na powietrze Tesli? No, nieważne. Dobra. Tak. Tak i tak. I teraz zobaczmy, mo- módlmy się, żeby jakiś damage tego spory z- zrobić na lewej wieży. No, coś tam zadaliśmy, no coś tam zadaliśmy, nie narzekam, nie narzekam, nie jest źle. Znowu sobie postawmy Royal Recruitsów. Uuu, X-Bow. X-Bow powiadasz, mordo. No chyba się z nim uporamy. Chyba się z nim uporamy tutaj bez żadnych problemów. Nawet chyba na wieżę nie przyjmiemy żadnego hita. Nie, coś tam przyjmiemy, ale jest git. Naprawdę bardzo git. Dobra, archerki sobie zesnowballujmy. Ty, wieża nie trafiła przeze mnie, widzieliście strzałką? Całkiem ciekawa sprawa. A wracając do tego, co mówiłem wcześniej, możecie napisać, o której wychodzicie spać i wstajecie. W wakacje. Znaczy, bo dla mnie wakacje czy nie wakacje nie ma znaczenia, no bo ja już do szkoły nie chodzę, ale... Ale ogólnie.
Dobra, to tak, niegrzeczny miner. Czy on mi coś daje w tym deku? No na razie gra mi się tak samo, nie czuję żadnej różnicy. Ale zobaczmy, jak to będzie teraz, no bo kurde, ten X-Bow akurat tutaj mam dobrą kontrę na niego, no bo Royal Recruci całkiem dobrą kontrą są na niego. Jeszcze zróbmy tak i tak. O kurde, ale tutaj masz push po lewej stronie, kolego. No, grubo. I jeszcze raz Wallbreakersi. Naughty Miner, ko- dobra. O, ale ten Giant Snowball mu teraz zrobił robotę. Tak, dajmy teraz rekrutów. On będzie starał się spamować. O, Fireball. Dobra, zróbmy coś takiego i takiego. I Giant Snowball, czy ja chcę coś Giant Snowballować? Chyba nie, chyba poczekam na to, aż postawi X-Bowa i sobie jego Knighta z, X z Snowballuje, z Giant Snowballuje. Ale w sumie ja będę robił na nim presję teraz cały czas, żeby on nie miał kiedy tego X-Bowa nawet postawić. Chyba że teraz go postawi właśnie. Pyk, Fireballa musiał zużyć, super. Dobra, skupmy się na jednej wieży konkretnej, skupmy się na prawej. Dobra, Giant Snowballuje te archerki. Kurwa mać, co ja robię? King Towera mu aktywowałem. <laughs> Totalnie to było niepotrzebne. No dobra, no niech to będzie już, tak? Dobra. No kurde, ten Electro Spirit mocny. Ale moi tutaj, moje ziomy powinny sobie z tym poradzić. Dobra, jeśli chodzi o ten sudden death, jakby to wyglądało, to na razie jest spoko, bo na razie wygrywamy, no ale to jest minimalna różnica. Plus jest taki, że jemu ciężko będzie coś zmienić w tym, no bo on gra X-Bowa, więc ciężko mu zadać jakiś konkretny damage na moją wieżę jedną. I nie wiem, czy nie chcę snowballować mu tej prawej wieży cały czas po prostu. Ej, dobra, to mogło być zagranie roku z jego strony, ale na szczęście mu nie wyszło tak dobrze. Dobra, zróbmy tak, tak. Snowballuję mu prawą wieżę. Myślę, że on mi nie zada więcej damage'a niż ja mu zadam tymi snowballami. Musiał mi jakiś mega głupi błąd zrobić. Cały czas będę spamił rekrucy, po prostu. I on nie będzie. No, akurat rekrucy to jest bardzo dobra kontra na, na mój deck. Mam jeszcze czterdzieści dwie sekundy. Tutaj akurat sobie zrobimy takiego Giant Snowballa. Pyk, pyk, super damage był zadany spory. Kolejne Royal Recruitsy. No tak, no to jest G G. On tu nie ma co zrobić. Musiałby fireballami mi lecieć na wieżę cały czas. A nie wiem, czy będzie miał czas na to. Kurde, żeby te archerki wszystkie wybombić teraz. Dobra, udało się. Ty, ale to Giant Snowball zadaje strasznie duży damage na wieżę, mam wrażenie.
Uff, już myślałem, że będzie Connect to the Tower. pięćdziesiąt cztery damage zadaje, to wcale nie aż tak dużo, no ale wygraliśmy. <laughs> Po takiej walce jeszcze mu daję meme emotkę. Yy, no good game, to była ciekawa gra, całkiem ciekawa rozgrywka była. I kurde, powiem wam, Naughty Miner naprawdę bardzo dobra zmiana w tym deku. Naprawdę bardzo dobra, jak sami widzicie, no. Kurde. Fajnie on tu chodzi bardzo. W ogóle Naughty Miner super karta. I w ogóle w Clash Royale mam wrażenie, że właśnie jest teraz bardzo dobry balans. Bo jest bardzo dużo mocnych kart, ale przez to, że jest bardzo dużo mocnych kart, no to to się balansuje, bo w każdym deku praktycznie jest mocna karta. Dobra, zacznijmy sobie od, okej, takich Royal Recruitsów. Żeby Dart Goggins mi nie zadał damage'a na wieżę. I zobaczmy, co tutaj będzie robił przeciwnik. Fireball. Fireball na... Ej, dobra, on zużył na to dziesięć eliksiru chyba. Czekaj, co jest? Fireball za cztery, ten za dwa, ten za trzy. No dziewięć eliksiru zużył. What the shit, bro? Co on kmini? Tak, Naughty Miner. Żeby tutaj był fokus na niego, a nie na wieżę. Taki snowball. Czy on go przybliży jakoś i to coś zmieni dużo? No jakoś bardzo dużo to nie zmieniło, ale... Ale powiedzmy, że git. Krzoki! O kurde. No ale... Co go w ogóle... Co je w ogóle wywaliło teraz? Czemu one wyszły? Przecież ja nie zużyłem snowballa, ani nic. Co tam się stało? Kurczę. Ciekawa sprawa. Yy, aha, on ma, on ma, kurczę, takiego towera. To on, on tutaj na hita będzie to miał chyba. Ej, nie ma na hita! A, ale ma na dwa. Kurwa, co ja robię? Ja pierdzielę, nie to chciałem kliknąć. Przepraszam. Też gra Royal Recruits w ogóle. Ja pierdzielę, jestem nienormalny, naprawdę. No co za Giant Snowball. Crazy, crazy shit happening. Mm, Dart Goggins jeszcze, mamo, mamo, mamo. I Mortar. Damn, damn, damn. Ty, ale tutaj kurde Kongo, Kongo po prawej stronie się dzieje. Ale teraz push leci. Co on zrobi? Nawet nie Giant Snowballuje tego, no wywalone, już zrobiliśmy taki damage na tej wieży prawej, że szok. Yy, Naughty Miner się dobrze sprawdza. Dobra, a co mi te krzaki wcześniej aktywowało? Dobra, zrobimy coś takiego. On mi zadał trochę damage'a tymi krzakami, ale to nie jest jakiś crazy amount, nie jest jakaś niesamowita ilość. Mm, dobra, Royal Recruits, no to ja też polecę z nimi. Szybki Fire Spirit. Mortar. Oj, ten timing na Mortar ma dobre akurat. Nie wiem, czy nie będzie mi wieży uderzał.
Ej, trochę za długo czekam z tym Giant Snowballem, nie? Trochę za długo czekam na coś. Dobra, weźmy... No dobra, akurat jego to nie musiałem robić w Giant Snowball. Albo musiałem? On całkiem zginął od tego? Myślałem, że go do tyłu tylko przeciągnę. No ale dobra. Tak, tak. Hmm. On będzie grał na Fireball, skurczybyk. Będzie grał na Fireball. Ale tutaj chyba go mamy. Dobra. Mamy go, mamy go chyba. Nie wiem, ile potrzebuję Snowballi. Ale chyba cztery. Cztery będę potrzebował. Poczekajmy na Royal Recruits. Pyk, pyk. No jeszcze trzy. No ale to nie zada damage na wieżę akurat teraz, to więc nie wiem, damy go tu. Uuu, aj, Electro Spirit, nice. Ale Electro Spirit zrobił tam robotę, do wieży przeciągnął się jeszcze. No. Płacz, płacz. Ładnie. Naughty Miner w tym deku to jest mocny game changer. Bardzo mocny game changer. Chciałbym zagrać sobie normalnie na Trophy Roadzie tym deckiem. Szkoda tylko, że nie mam pucharków, na, yy, nie pucharków, tylko nie mam leveli na to, no bo na jedenaście tysięcy pucharków grać ty, tymi levelami. Jakie ja bym miał levele na tym? Poczekajcie. No ja mam Royal Recruitsy na dwunasty level, to już samo to wykreśla, przekreśla to w ogóle. I nie mam ewolucji na nich. Ale strasznie przyjemnie mi się gra tym deckiem i zagramy sobie jeszcze raz, bo naprawdę, no bardzo przyjemny jest ten deck. Bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, tak uważam. A właśnie, jakby ktoś pytał, czemu nie było grania deckami widzów w niedzielę, to było, tylko to było na streamie. Zamiast odcinka graliśmy na streamku dekami widzów po prostu. Więc było, było. I zastanawiam się, czy nie zrobić tak, że po prostu co tydzień w niedzielę na streamie będę grał dekami widzów i wtedy nie trzeba wchodzić na Discorda i wysyłać swojego deku, tylko być na streamie i wtedy podsyłać ten deck. I wtedy wiecie, o co chodzi, bo na filmie często było tak, że ktoś wysyłał deck i potem nawet nie oglądał filmu, a ja grałem jego deckiem. A tak na streamie w czasie rzeczywistym będziecie mogli oglądać, jak ja wa- gram waszymi tymi dekami, co nie? Więc to uważam, że było całkiem fajne. Ej, dobra, grałem tą grę całkiem na autopilocie. Co się dzieje tu w ogóle? Graveyard. No, spory damage zadany dostał mi.
Aczkolwiek tragedii nie ma, uważam, bo też mu coś zadałem na lewej wieży. No przewagę ma tysiąc H P prawie, ale jest git. Jest git. Dobra, to polećmy sobie z rekrutami. Tak na dwie wieże. Spróbujmy go fajnie zaspamić. Tak samo zaraz Breakersi tutaj polecą. On gra bowlera. To jest całkiem spoko. Ej, dobra, on ma ultimate yy, kontrę na mój deck. Patrz, bowler na jedną stronę i piecyk na drugą stronę. No co ja mogę zrobić w takiej sytuacji? Niewiele. Newele, newele. Bacy sobie tu postawmy. Ale bym zagrał w Forza Horizon pięć. Oj, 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 się porobiło. Zróbmy tak. I zróbmy tak. No. Jeden wybuch. Dobra. To jest dobra informacja dla mnie. Spróbuję go tym zaraz zaspamić. Mm. Pyk, pyk, re-, rekruci na tył. Dobra, znowu. Oj, za szybko, za szybko, za szybko. Chciałem, żeby Electro Spirit pierwszy leciał tam. Ja pierdzielę, <laughs> jakie strzałki. Takie strzałki, a i tak wygrywa. Nieźle. Dobra. Rekruci. Tutaj snowball. Pyk. Jeszcze trzy szkielety. Piecyk na lewą stronę ma... O ja pierdzielę. Jedyna szansa moja w tym meczu to jest, jakbym tutaj teraz zrobił coś na prawą stronę, bo ta lewa to już jest nie do przejścia. Dobra, nie mam szans w tym meczu, no nie udało się tego, nie wygraliśmy, no szkoda. Szkoda. Ale Royal Rekruci fajna karta. Fajnie się tym gra, spoko, naprawdę. Naughty Miner też bardzo fajna karta. Elixir Collector muszę przetestować jeszcze, ale to już raczej nie w tym filmie, więc yy, to tyle, widzowie. Jak dotrwaliście do tego momentu, yy, do dwudziestej szóstej minuty, to napiszcie w komentarzu beczka. I ja będę wiedział, że ty jesteś O G, O G motherfucker, że ty do końca zostałeś na filmie. O, odlepiają mi się pianki, widzowie, ja pierdzielę, masakra. Co mam z tym zrobić? Muszę jakąś taśmę kupić i to przykleić. Znaczy taśmę, to się na spray robi. Muszę ten spray kupić. Dostałem powiadomienie z Santander. Kamil, nasza apka jak All Inclusive przydaje się na wakacjach. Dzięki, Santander. Naprawdę, że jesteście. Dziękuję wam bardzo. Dobra. Pozdrawiam ekipa, pozdrawiam kamraci.